Zrobimy teraz krótką medytację, która pomaga się rozluźnić. Daj sobie prawo nie traktować jej intelektualnie, rozumowo, lecz otworzyć się na to, co będzie się działo, bez konieczności rozumienia. Weź kilka głębszych oddechów i znajdź dla siebie wygodną pozycję. Sprawdź już teraz na początku naszej medytacji, czy potrafisz rozpoznać świadomość. Widoki, dźwięki, doznania, zapachy, smaki, myśli, nastroje, emocje. Wszystko, czego tylko możesz doświadczyć, pojawia się w przestrzeni świadomości. Ten rozległy, otwarty, nieokreślony, pozbawiony centrum stan, w którym wszystko się pojawia samo z siebie. Bez centrum, bez granic. Możesz teraz na chwilę spocząć w tym miejscu, dając sobie prawo nie reagować na nic, co się pojawia i co odczuwasz. Możesz na chwilę puścić wszystko, pozwolić się wydarzać rzeczom spontanicznie i rozluźnić się. Cokolwiek się nie pojawi, wrażenia czy myśli, a pojawi się ich wiele, po prostu pozwól się temu przejawiać i rozluźnij się jeszcze bardziej, przypominając sobie, że bez względu na to, co się dzieje, przez najbliższych parę chwil nic nie musisz z tym robić. Nie musisz wiedzieć, nie musisz reagować, nie musisz też generować żadnego specjalnego stanu, przemyśleń albo rozwiązań. Naprawdę możesz się teraz rozluźnić. Daj sobie prawo do takiego rozluźnienia.
Prawo do niereagowania. A teraz odpuść nawet intencję medytowania. Nie musisz się na niczym skupiać. Nie musisz nic przywoływać. Po prostu spocznij teraz na chwilę jako ta otwartość na wszystko, co się wydarza. Nie chwytając się niczego i niczego nie odpychając. To trochę tak, jakbyś oglądała film, z tą różnicą, że jesteś identyczna z ekranem. Jesteś stanem, w którym wszystko się pojawia. Nie jesteś poza nim, nie jesteś na krawędzi, ani w centrum. Jesteś tym. I nie musisz teraz tego intelektualnie rozumieć. Daj sobie prawo, żeby nie rozumieć. Rozluźnij myślenie i rozluźnij ciało. Otwórz się na doświadczenie bez centrum, bez granic. W chwili, gdy zauważysz jakąś myśl, ponownie rozpoznaj stan, w którym ona się wydarza. Otwarty i świadomy. I rozluźnij się ponownie. W ostatniej minucie naszej sesji zwróć szczególną uwagę na oddech. Sprawdź, jak uważnie możesz być z oddechem, czując wdech i wydech oraz krótkie pauzy pomiędzy nimi.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za wspólną praktykę i życzę Ci dobrego dnia.